Siemano, siemano, witam serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek, krótki, z bardzo długiej trasy. Tą trasę miałem zrobić już dawno temu, odkąd jestem w Ulsteinvik. Będzie to niestety ostatni odcinek z tych pięknych rejonów, z tej pięknej wyspy, gdyż Adecco przenosi nas na inny projekt, 170 km stąd. Zapraszam, jeżeli ktoś jest zainteresowany pracą w firmie Adecco. Potrzebują w tej chwili stolarzy, potrzebują cieśli szalunkowych, betoniarzy. Także zapraszam. Przez pandemię są troszkę lepsze stawki. Mieszkanie organizuje Adecco. Pierwszy dojazd płaci Adecco. Także zapraszam. Na tym filmiku kilka razy umieszczę maila. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę pisać. Albo pisać do mnie na privie na Facebooku. Także zapraszam do tego krótkiego odcinka z tej bardzo pięknej trasy.
Hearts beat to the rhythm of music.
W każdym filmiku kogoś pozdrawiam. W tym filmiku serdecznie chcę pozdrowić Dominika, który gdzieś wędruje po górach austriackich. Także serdeczne pozdrowienia, Domin. Mam nadzieję, że kiedyś przejdziemy się razem gdzieś w góry konkretne. I mam nadzieję, że kiedyś weźmiesz mnie na tandem na swoją motolotnię. Bardzo bym był chętny na taką akcję. Jeszcze raz pozdrawiam Cię. Zdrowia życzę. Narka.
Ladies and gentlemen.
Tym sposobem dotarłem do szlaku docelowego, którym będę się kierować już w góry, w górę którąś, bo są dwie. Nazwy niestety nie będę wymawiać, gdyż jest bardzo długa i trudna. Musiałbym sobie sprawdzić, jak to się wymawia na wujku Google, ale już Wam ją przedstawię, jakbyście tutaj kiedyś przyjechali. Także szukajcie tego na mapie, na pewno traficie, droga bardzo łatwa. Można dojechać nawet samochodem do tego miejsca, w którym się znajduje. Polecam. Tradycyjnie w planie miałem zobaczyć kolejne jezioro na wzniesieniach. Jest to jezioro naturalne tym razem. Nazywa się...
Hammarstøylvatnet.
Niestety <laughs> musiałem użyć wujka gogli. Strasznie ciężkie wymowy tutaj są tych różnych jezior i gór. Będę się wspomagać wujkiem gogli. Kieruję się na jedną z tych gór.
Tych terenów za bardzo nie znam, także dokładnie nie wiem, na którą wyjdę. Drogowskazy kierują w dwa punkty, jak widzieliście. Kiedy już dojdę na miejsce, sprawdzę na GPS-ie, na którą z tych gór na drogowskazach dotarłem. Także podziwiajcie ze mną te widoki, no niestety na zdjęciach, także cały czas polecam i zapraszam na wyspę Ulsteinvik.
Likes the sound. No one ever hears me crying, crying out. You make it feel like home. You make it feel like home. Love the way they all keep talking. Everybody likes the sound. But no one ever hears me crying, crying out. You make it feel like home. You make it feel like home.
Tu za mną jest najwyższy punkt wzniesienia Ramnfjellet. Także zapraszam serdecznie. Widok jest bardzo piękny. Tam w oddali, może nie z tej kamery pokażę. Tam w oddali widać kolejne wzniesienia, także tutaj przyjeżdżając do Ulsteinvik na wyspę, pasuje wziąć nawet miesiąc wolnego, bo zrobić chociaż pół tych wzniesień, co widać w tej chwili, to i tak za mało czasu. Serdecznie pozdrawiam z wyspy Ulsteinvik. Jak się podobało, subskrybujcie, dajcie lajka, kliknijcie w dzwoneczek. No i tym wzniesieniem, przepraszam bardzo, żegnam się z nagraniami na wyspie Ulstein lub Ulstevik, jak kto woli. Pozdrawiam jeszcze raz. Zapraszam na nowe nagrania z nowych rejonów.
Tym nagraniem z tej przepięknej trasy zakończam ten filmik. Na nagraniu oczywiście udostępnię Wam zapis szlaku. No ciężko znaleźć w goglach, są specjalne aplikacje do tego, no jeszcze nie dotarłem, ale nagrałem cały szlak, także zrobię screenka i wrzucę na filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Zostawcie lajka, subskrybujcie, kliknijcie w dzwoneczek. Kolejne filmy już za niedługo. Pozdrawiam, Kozak 34100.
Been trying until the rise of the moon above.